Witam. Nie wiem, czy wiecie, ale to akwarium funkcjonuje już prawie trzy lata. Mówię tutaj akwarium, a mam na myśli filtrację do tego akwarium. Coś, czego już dawno nie pokazywałem. Mój filtr narurowy został zmontowany no blisko trzy lata temu i od tamtej pory yy, w zasadzie nie licząc wkładów mechanicznych, które staram się w miarę regularnie wymieniać i czyścić, no i wkładów z zeolitem, które też staram się w miarę regularnie wymieniać, to w zasadzie nic w tym filtrze nie ruszałem. No i raz tam chyba po roku zrobiłem e, chyba w trzech korpusach tych pierwszych z filtracją mechaniczną tej pierwszej sekcji, tam chyba bodajże powymieniałem sobie e, ceramikę chyba na lepszą. Natomiast cała reszta, blisko dziewięć, sześć, sześć, to jest dwanaście korpusów, czyli większość w tym akwarium, jest praktycznie przeze mnie w ogóle nieruszana. I od trzech lat funkcjonuje. Słuchajcie, jestem strasznie ciekawy, co też tam się dzieje po trzech latach. Dodam oczywiście, że akwarium wcale nie odczuwa tego, czy one są, nie wiem, zapchane, czy nie zapchane, czy działają, czy nie działają, bo tutaj żadnej tam, że tak powiem, widocznych efektów jakichś tam nie ma, że ja muszę to otworzyć. Tylko po prostu no dosyć długo to trwa, że tam jest w ogóle to niezaglądane. Jestem ciekawy, czy w ogóle po trzech latach jakikolwiek przepływ wody przez to jest. Znaczy, no jest, no bo przecież woda cały czas w filtracji narurowej płynie, wypływa i to całkiem skutecznie i dobrze wypływa, więc na pewno przepływ wody jest. No ale strasznie jestem ciekawy, jak to wszystko wygląda. Dodatkowo, słuchajcie, jak zakładałem dwieście czterdzieści, szukałem różnych mediów filtracyjnych do, do tego, do, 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 do tego sampa, który tam jest i tak dalej. No i sobie tak czytałem, tam mówię, o, kupię sobie jakieś super ekstra wow media, wrzucę i tak dalej. I w zasadzie na każdy z tych mediów pisało e, wymienić po pół roku. Wymienić, nie wypłukać, wyczyścić, wymienić na nowe. Oczywiście ja zdaję sobie sprawę, że jest to tak zwany zabieg marketingowy polegający na tym, że no kupcie nowe, bo przecież jak nie będziecie kupować, to ja nie będę miał dochodu, nie? Wiadomo, że to najbardziej o to chodzi.
Ale zapewne też coś w tym jest. No, media mają to do siebie, że w końcu obrastają. Niby są porowate, jedne więcej, drugie bardziej, no ale w końcu obrastają całkowicie. I tak jak niektóre gąbki, które e, ostatnio czyściłem w tej filtracji, to były aż tak twarde, że ciężko było je ścisnąć, żeby je w ogóle wypłukać. Tak były napchane i zarośnięte, więc podejrzewam, że z tą filtracją y, biologiczną, z tą całą ceramiką, która tam jest, jest nie najlepiej. Ja zakupiłem kilka nowych mediów, a to z tego względu, że przypomniałem sobie, że oczywiście jak zakładałem całą filtrację narurową, został zrobiony pewien taki myk, a mianowicie przełożyłem media z starych filtrów, żeby po prostu przełożyć biologię, co by oczywiście nie było problemów z dojrzewaniem tego akwarium, żeby nie trzeba było tego procesu prze-, przechodzić. Przełożyłem media ze starych filtrów, które funkcjonowały u mnie w starym akwarium. Część to była oczywiście zwykła, najtańsza ceramika, część to były jakieś tam zwykłe biobale, które po prostu były pięknie obrośnięte bakteriami. No i część to były wkłady gąbkowe, które oczywiście nie mieściły mi się do y, tych moich korpusów od narurowców, więc ja je po prostu pocięłem nożyczkami na jakieś tam, nie wiem, kwadraciki i inne tam takie rzeczy i poupychałem ciasno do y, tych korpusów. Z myślą, że za jakiś czas, czytaj y, pół roku, po prostu je wymienię na coś lepszego, jak już po prostu te nowe media zostaną już, że tak powiem, pokryte bakteriami i będą mogły przejąć tą funkcję filtracji biologicznej, wówczas te takie, które tak, że tak powiem, włożyłem, żeby coś tam było, i je wymienię. No i te na chwilę minęły trzy lata, więc choćbym nie wiem co, no to muszę tam je w końcu wymienić. No i dzisiaj właśnie przeprowadzimy sobie taką operację. Otworzymy drugą z trzech sekcji i wszystkie korpusy w tej sekcji, jest tam ich dziewięć, zostaną przeze mnie wyczyszczone, wymienione, jeżeli tam są jakieś inne. No i jeszcze poukładamy, tak? Bo ja jestem zwolennikiem układania mediów, a to dlatego, że kiedyś jak poukładałem, się okazało, że weszło ceramiki blisko dwa razy więcej, blisko dwa razy więcej niż tak po prostu swobodnie wrzuconej. Czy to zmienia przepływ wody? Nie wiem. Na pewno zwiększa to dwukrotnie powierzchnię, gdzie te bakterie mogą się osadzać. Więc no takie jest moje zdanie. Czy to jest prawidłowe, czy nie? Nie wiem. Żadnych badań na ten temat nigdy nie znalazłem i nie słyszałem o takich. Więc się nie będę wypowiadał, czy tak jest. Ja tak robię.
Zatem nie pozostaje mi nic innego, jak po prostu y, otwieramy sobie drzwi i dostajemy się do sekcji drugiej, która jest tutaj pod spodem na środku akwarium. Zobaczymy, co też znajduje się w tych korpusach. Czy wymienimy, czy dołożymy, czy poukładamy, bo ja już sam nie pamiętam, bo naprawdę minęły trzy lata. Druga sekcja z moją filtracją. Oczywiście na górze znajdują się ręczniki. Nieodzowny atrybut każdego akwarysty. Ja oczywiście rozścielę sobie na podłodze. Dobra, ja tu sobie to wszystko przygotuję, tego nie musicie oglądać. No dobra, tak to wygląda, słuchajcie, od spodu. I powiem tak, tu w tej sekcji jest w zasadzie najmniej pracy. Z tego co tu patrzę, pierwsza sekcja to są gąbki, tak jak już mówiłem wielokrotnie, to ma być mechanika w momencie, kiedy zakręcona jest sekcja pierwsza, w momencie, kiedy jest sekcja pierwsza odkręcona, no to robi za biologię, bo tu są gąbki. Następne sekcje widzę, tu jest wszędzie Siporax gruby, Siporax gruby, tu jest też Siporax gruby z drobną ceramiką, następnie są jakieś kulki i te kule wielkie od Naspekta. Czyli tu jest całkiem porządna nowa biologia. Czyli gdzie ja tu mam syf? Aha, dobra. Czyli to, co miałem zrobić, w zasadzie jest z sekcji trzeciej. Ta sekcja trzecia też pójdzie do, że tak powiem, wymiany. Bo tu na przykład, tu widzę właśnie, tu są same te gąbki biobale, które tu pociąłem byle jak. Ale zaczniemy sobie od tej sekcji. Po pierwsze ją otworzymy, żeby zobaczyć dokładnie, co tam jest. Bo ja tu widzę, to jest porośnięte całymi plamami. Widać, gdzie jest ceramika, są miejsca, gdzie jej w ogóle nie widać, co oznacza, że jest bardzo mocno zarośnięta. Nie wiem, czy to w ogóle zobaczycie, nawet jak światło odpalę. Widać cokolwiek? No nie wiem, może, może widać, może nie. No nie, no widać, dobra. Tak. Nie widzicie, one są tu wrzucone, mówiąc w skrócie, byle jak. I to właśnie chcę zmienić. To chcę właśnie sobie poukładać, tak żeby one tak w ten sposób nie były, żeby były ładnie pokładane, a do środka do nich idzie włożyć jeszcze też Siporax, tylko drobny. To jest tak fajnie pomyślane. Ja tak zrobiłem w korpusach tam z przodu, które są, i weszło mi, wierzcie mi, dwa razy więcej ceramiki. Także to wszystko zostanie rozkręcone, wypłukane, przerobione, oczyszczone i No, zamontowane na nowo. A za jakiś miesiąc zajmiemy się sekcją trzecią. Zrobię dokładnie to samo, bo tu jest jeszcze gorzej, tak? Część mediów wymienimy. No to tutaj na przykład ten korpus gdzie jest cały do wymiany, no to są biobale i pocięte gąbki, naprawdę w kwadraciki jakieś tam pocięte gąbki. Ja widzę, że to nie wiem, czy tu w ogóle jakikolwiek przepływ jest, bo yy, patrzę na cały korpus, to jest jedno wielkie zroślina, także jedna wielka kolonia bakterii. Jakoś tam sobie funkcjonują, ale mówię, trzy lata w ogóle nieotwierane, nieruszane, nierobione, nic. Dobra. Yy, cała robota przy tej sekcji, no to jak już wielokrotnie mówiłem, yy, przy, przy omawianiu filtracji, yy, z tyłu znajduje się zawór, tak zwany bypass, który jak ja sobie odkręcę, z tyłu jest rurka za tą całą sekcją. Nie wiem, czym zobaczymy, ale chyba zobaczymy. O, tutaj na samym środku ekranu teraz widzicie zawór, który właśnie odkręciłem i tu tyłem teraz będzie sobie płynąć rura do trzeciej sekcji. Tu jest zawór odcinający e, wlot do sekcji drugiej i z drugiej strony zawór zamykający sekcję drugą. W tym momencie cała woda płynie sobie bypassem z tyłu, a ja mam tutaj tą sekcję odciętą. Żadna woda tutaj teraz nie płynie. Dobra. Ja teraz sobie ściągnę wszystkie dziewięć korpusów, tego nie będę omawiał. Ściąganie korpusów jest przecież bajecznie proste, nie ma tutaj omawiać. Bierze się, odkręca tutaj i tyle. Ja stosuję taki patent na butelkę pięciolitrową z takimi wyciętymi tutaj otworkami. Zakładam butelkę, bo wiadomo, że po odkręceniu tam jest wszystko woda i że ona będzie nam lecieć. W tym momencie cała woda wlatuje mi do butelki i nie mam problemu z tym, że zaleję wszystko, co jest pod spodem. Oczywiście tej wody tu jest całkiem sporo, więc to chwilę zejdzie. No dobra, tego nie będę omawiał, bo to naprawdę szkoda czasu. Omawiałem to wielokrotnie w wielu filmach. Ściągam to wszystko, jak ściągnę, to się odezwę. Dobra, tam była sekcja biologiczna, a tu teraz odkręciłem pierwszą sekcję biologiczną. No i nie ma tragedii. Nie wiem, czy chcecie to zobaczyć, czy nie. Tak to wygląda. No i jak widać, jest biologia, ale te wszystkie siporaksy są w miarę luźne, nie są jakoś mocno porośnięte, ale zobaczcie, jak to się ruszyło, ile tego tutaj jest. Dobra, gąbki sobie wyciągniemy i wylejemy tę biologię.
No zobaczcie. To wszystko to są bakterie, które do tej pory tutaj były. Patrz, to jest tak ciasno, że nawet nie chce wylecieć. Eh, tragedii nie ma. Ale jak widać, trochę syfu jest. Ale to wszystko są złoża e, bakterii. No, w podręczniku podają, żeby, znaczy w podręczniku na instrukcji obsługi do tego podają co pół roku wymieniać. No, tak wygląda to po trzech latach. Czy się spisuje, nie wiem. U mnie nadal to działa, problemów z żadną biologią nie miałem. Wymienimy to sobie. No bo dołożymy, będzie dwa razy tyle. Zobaczymy. Dobra, kolejny korpus. No i tu już było yy, znacznie gorzej. Widzicie, tu już było dosyć mocno zatkane. No i co tutaj mamy? Tą zwykłą, najtańszą ceramikę jakąś, która była gdzieś tam te, w tym starym tym yy, filtrze i biobale. Takie małe kulki biobale. Yy, jak widzicie, one są teraz kulkami. Ja się postaram wypłukać chociaż jedną z tych kulek. Ok. Nie wiem, mam nadzieję, że coś tu będzie widać. I weźmiemy sobie drugą. O. I zobaczcie, jaka jest różnica między taką wypłukaną a taką zarośniętą. No to jest jeden wielki glut zapchany całkowicie, tak? To powinno być wyczyszczone już no dawno temu, dawno temu. Ale jakoś tą funkcję swoją przez ten czas spełniało, ale na pewno trzeba było to zrobić, bo tu już widzicie, nawet jak się rękę włoży, no to już jest no mega, mega, mega gęsto.
No i dobra, słuchajcie, wszystkie dziewięć odkręcone. Zasyfione są niesamowicie. To to jest jedna wielka zupa. Drugą są to gąbki z biologią. Też są, kurczę, mega twarde, powiem wam, że no widać, że pełne, trzeba było już je wyczyścić. No ale tutaj to było różnie. Ale generalnie zupa jest niesamowita. Nie są te media jakoś tam strasznie zanieczyszczone, tak nie widać, ale po prostu między nimi było tak mało przestrzeni, była już pozatykana przez te bakterie. Zobaczcie, jaka tu jest gęsto od tych bakterii, tak? To wszystko to są kolonie bakterii. Mam nadzieję, że akwarium nie odczuje za mocno tak dużej ilości. No już to będzie w sumie sześć korpusów. Czy te wszystkie złoża Siporax, biobale, tak, yy, znaczy te biobale, te maspekty trafią z powrotem? Biobale najprawdopodobniej nie. I je zastąpimy nowymi mediami. Tu jeszcze coś było, jakieś media. A, kulki te takie, o, J B L. Kiedyś dawałem na początku. Ktoś chce, to się może cofnąć. Czekajcie, gdzieś mi tutaj złapmy. Powiem wam tak, przestrzeń między tymi małymi kuleczkami była tak obrośnięta, że one nawet nie chciały wypaść, że to wypadło po prostu jako jeden taki klocek, walec. <laughs> Więc no, nie wiem, jak tam woda między nimi przepływała, no ale jakoś tam swoją funkcję spełniały, tak? Te biobale takie, które są pocięte, czarne, to były wrzucone na dno, żeby tam między nimi się woda rozprowadzała, ale jak się dobrze przyjrzymy, to słuchajcie, w nich też było aż gęsto, aż zarośnięte. Także nie wiedziałem, że biobale są w stanie aż tak się pokryć bakteriami. No dobra, następny punkt. Przepłuczemy sobie wszystkie te korpusy, jeden po drugim. Następnie e, zamontujemy sobie gąbki, bo to najszybciej, to wystarczy tylko wypłukać i wkładać z powrotem. A potem będę sobie układał warstwa po warstwie, e, co będziecie mogli e, zobaczyć. Ułożymy sobie na początek wszystkie te Siporaxy duże, jakie są, wypełnimy je kulkami, bo tu drobnego Siporaxa nie ma, ale dokupiłem, więc jeżeli zabraknie tych kulek, to dołożymy sobie nowych. W zasadzie to zrobimy tak, że najpierw ułożymy cały duży Siporax, zobaczymy, na ile wyda. I do y, tych starych Siporaxów dużych dołożymy nowe, młode Siporaxy, nowe, no młode, <laughs> nowe y, małe Siporaxy, które są jeszcze niepokryte bakteriami, tak żeby mniej więcej pomieszać te pokryte bakteriami, te z niepokrytymi bakteriami, a do nowych, dużych powkładamy wtedy te kulki, które są bakteriami już pokryte. Dobra, ja się zabieram za tą robotę.
Dobra, jak widzicie, yy, rozpakowałem sobie tutaj te media. Yy, to jest Siporax gruby, Siporax ten mniejszy. Mniejszy jest bardzo fajny, on idealnie wchodzi tu w ten gruby. Nie wiem, widać, nie widać. Idealnie wchodzi, co po prostu dwukrotnie zwiększa nam powierzchnię na, na złoża bakterii, tak? A przepływ, jak widać, jest bardzo duży, wiecie, no, tu przez ten jeden krążek jest przepływ taki jak przez całą rurę filtracji, więc nawet <laughs> jeżeli byśmy to całe zapchali, a damy tych rurek, nie wiem, dziesięć, to i tak przepływ będzie. Dobra. Ten Siporax drobny wrzucam sobie do tej wody, która jest z akwarium, w której e, płukałem wcześniej gąbki. To są czyste tylko i wyłącznie bakterie. Chodzi o to, żeby wypłukać to cały ten Siporax. No po prostu tam zawsze jakieś pyłki, nie pyłki są i tak dalej, tak? Tu mam jeszcze inne media. A, tu jest ten Hyperpore, tak? Najnowsza rewelacja, zobaczymy. Kupiłem też taki grubszy i drobniejszy. Zobaczymy, czy to... No nie wiem, no... Czy to będzie coś cudownego. Kupiłem po paczce tego bardzo drogie medium. W przeliczeniu na kilogramy i tak dalej, na litry, no drogie. Słuchajcie, ja już tu kiedyś robiłem, opowiadałem o tym, więc w zasadzie nie ma sensu się powtarzać. Nie będę tego pokazywał, zrobimy sobie przybliżenie tak na szybko. Zobaczycie, o co tu chodzi. Generalnie rzecz biorąc, na dno idą te czarne biobale, to chodzi o to między innymi, żeby się ładnie woda rozprowadzała, chociaż dno powinno być tak czyste, ale jeżeli wrzucimy tam Siporax, to on się tam zatka do samego dna, a chodzi o to, żeby tam Coś tam rozpływała się ta woda. Wkładamy rurkę. Tą rurką doprowadzona jest woda do dna i wraca bokami. Także wrzucamy tak, żeby nam tutaj jeden obok drugiego leżał. No i teraz powinien polecieć ten e, gruby Siporax. Ja użyję oczywiście tego już tutaj, nazwijmy to brudnego. Z doświadczenia wiem, że nie jest to łatwa sprawa i że to chwilę zajmie. Dlatego będę używał tego oto przyrządu, żeby to tam na dole ładnie sobie jeden obok drugiego poukładać. Tak, robota dla cierpliwych, dla bardzo cierpliwych i wytrwałych. No bo wierzcie mi, że trochę zajmie. Ułożymy pierwszą warstwę i w środek idziemy wkładać. O, się okazało, że biobale tu idealnie pasują.